Dni już krótsze, chłodniej. No, piszemy, piszemy o depresji, piszemy o strasznej chorobie, która się ujawia często właśnie na jesieni, gdy lato się kończy, prowadzi nawet do samobójstwa. Ale jeszcze sobie chwilę pożyjmy wakacji. Ten moment wakacji, kiedy wakacje się kończą, odmierza oczywiście pierwszego września, czyli szkoła, początek, początek szkoły. Dwa bardzo ciekawe teksty. Jeden o nauczycielach, takich szczególnych nauczycielach. Łukasz Ługowski, Jan Wróbel, Dariusz Chętkowski z Łodzi. To są nauczyciele mistrzowie. Każdemu życzę, żeby miał takich nauczycieli w swoim życiu. Oni mówią o szkole i mówią też ich uczniowie. O tym, że ten taki super nauczyciel nie musi być kumplem, on musi być autorytetem. I drugi tekst związany ze szkołą, tekst gospodarczy, o tym, ile tak naprawdę kosztuje darmowa szkoła. Około stu czterdziestu tysięcy to jest tyle, co, co, ile państwo i rodzice wykładają na edukację ucznia od początku do końca, do matury. Rodzice też, proszę państwa. Około sześćdziesiąt tysięcy rodzice wykładają na naukę, nie na wyżywienie, ubranie, na naukę. No tak sobie jest z tą prywatną, z tą publiczną szkołą, prawda? I trzeci tekst, na który Państwa uwagę chciałbym zwrócić, to jest tekst o tym, dlaczego Jarosław Kaczyński nie lubi ludzi Lecha, dawnych współpracowników swojego brata. Zepchnął ich na, na, na boczny tor i jest tym kawał ciekawej psychologii dość pokręconego człowieka.